16 minut po dziewiątej, to jest Radio ZET. Dzień dobry, mówią wam Marzena i Marek jest chory, więc Marcin. A z nami jest również Maciej, czyli tak naprawdę 3M, Maciej Dowbor.
Czyli w tym momencie jest znowu 3M, a dzisiaj mamy nie tylko Światowy Dzień Rzucania Palenia, nie tylko Beaujolais Nouveau, ale także mamy Międzynarodowy Dzień Bicia Rekordów Guinnessa. Ale ciężka ta książka, rekordowo, co Marcin? Tę książkę z rekordami Guinnessa mamy dla was w prezencie, będzie można ją zdobyć. A Maciek w telewizji prowadzi widowisko, które jest na licencji, czyli to widowisko pojawia się w różnych krajach, tak?
Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie, tak w ogóle.
I Maciek nie takie rzeczy widział na swoje oczy.
O, rzeczy, które ja widziałem, to się nie da opisać. Nie wszystkie nadają się do opowiadania na antenie.
No to od razu zacznijmy z grubej rury. Najdziwniejszy rekord świata, jaki w życiu widziałeś.
Słowo najdziwniejszy jest w ogóle bardzo złym w kontekście światowych rekordów Guinnessa, bo słowo dziwne towarzyszy nam przy każdym niemalże rekordzie, ale taki może najbardziej wstrząsający.
No właśnie.
To powtarzam za każdym razem i być może niektórzy nasi słuchacze już to słyszeli, ale facet przychodzi, nie dość, że jest potatuowany, popiercingowany, to jest normalka, naprawdę uwierzcie mi.
Czyli od razu zwraca na siebie uwagę.
To zwraca na siebie uwagę, ale ma wbija sobie w trakcie programu dwa haki w plecy, <laughs> takie rzeźnickie.
I ty na to patrzysz.
<laughs> Oczywiście ja? Na to patrzą całe Włochy, cała Polska, cała Grecja, cała Hiszpania.
Wbija sobie haki,
Do tych haków ma przytwierdzone takie metalowe linki, które są przyczepione do 3,5-tonowej wielkiej, jak to nazwać, karetki pogotowia, takiej, ale takiej erki, takiej konkretnej, i ją przeciąga na odległość 20 metrów. Krwawią mu te plecy.
Yeah.
Ta ciężarówka, ta karetka się przesuwa. Ale wiecie, co jest najzabawniejsze? Puenta tej historii.
Mhm.
Kiedy z nim rozmawiam, pytam go, czy było ciężko. On mówi, no było ciężko. Mówię, bolały plecy. On mówi, nie plecy, tylko strasznie mnie łydki bolały, żeby pociągnąć tą karetkę.
A pytałeś tego człowieka albo innych tego typu osób, co, po co? Jaki jest motyw?
żeby się pokazać.
To też, ale powiem wam, że tutaj jednak spory szacunek wzbudzają ci ludzie i taką sympatię, ponieważ tak, niektórzy chcą coś osiągnąć, pokazać, że są wyjątkowi, prawda, że mają wielki dar. Inni chcą walczyć na przykład ze swoimi kompleksami, problemami. Są to często osoby, które na przykład w szkole czy później na studiach, w pracy nie miały szansy się wybić, nie były jakimiś wielkimi osobowościami, a właśnie dzięki temu, że mają jakąś niezwykłą umiejętność albo no, pewną przypadłość, bo to też są czasami sprawy anatomiczne, mogą tutaj pokazać się całemu światu, są noszeni na rękach, są traktowani jak gwiazdy, jeżdżą po całym świecie. No naprawdę na przykład dla całe hordy Chińczyków. Ludzi, którzy no, pewnie na co dzień mieliby problem z być kimś wyjątkowym, no bo jak być kimś wyjątkowym w kraju, który ma 1,5 miliarda obywateli?
Mhm.
A oni jeżdżą po świecie, pokazują się, zarabiają pieniądze. To jest też bardzo istotne.
Czyli to jest takie współczesne show, prawda?
No to tak trochę chyba w tym kierunku generalnie idą media, prawda? Jak patrzymy na przykład na to, co się dzieje ze sportem. W tej chwili najpopularniejsze Są coraz bardziej popularne są te gale KSW, prawda? Ja się śmieję, że za chwileczkę tam będziemy oglądali chrześcijan, którzy walczą z lwami, prawda? No i w tym samym kierunku jakby wracamy do takich naszych pierwotnych potrzeb.
Czyli im jest dziwniej, tym lepiej.
Oglądanie kobiety z brodą to była atrakcja, nie wiem, średniowiecznych cyrków objazdowych.
Urodził się człowiek słoń.
Tak, a w tej chwili, no tutaj też czasami tak bywa.
Wielka Księga Rekordów Guinnessa 2011 już jest. My mamy dla was ten album do wygrania. Wiemy od Maćka Roka, że jesteś mistrzem w zadawaniu bardzo, bardzo długich pytań. To w takim razie spróbujmy pobić taki mały rekord Radia ZET i gdybyś mógł zadać najdłuższe pytanie, a słuchacze będą musieli jak najkrócej odpowiedzieć na to pytanie.
Czyli poczuj się dobrze we własnej skórze. To nie musi być najdłuższe pytanie w twojej karierze, ale teraz na potrzeby...
Aha, rozumiem, jednak czas antenowy nas trochę ogranicza, tak?
Tak, właśnie zaczęłam się martwić, bo jednak wiesz, Maciek prowadzi ten
Spokojnie, mamy czas do 10.
Czas reklamowy, wiecie, ja dbam o wasze przychody.
program.
No dobrze, no to muszę się...
Zapytajmy może...
No dobrze, no dobrze. W takim razie...
Panie i panowie, Maciek Dowbor.
Tak, to jest pytanie dotyczące pewnego polskiego sportowca. Jest bardzo znany, jest celebrytą, jest wielokrotnym mistrzem świata. Był także celebrytą, który występował w programach rozrywkowych, tańczył, śpiewał, podnosił ciężary.
Już mógłby skończyć, prawda? Idzie na rekord.
Jest również znany z tego, że świetnie radzi sobie w biznesie, no a poza tym no, ma fantastyczną wprost rzeźbę, uwielbiany przez kobiety, uwielbiany przez... Mogę jeszcze? Bo jeszcze mam trochę. No dobra. Generalnie występował również w światowych rekordach Guinnessa, no a poza tym jest strongmanem, ma na imię Mariusz.
O kogo chodzi?
I to jest pytanie, najdłuższe pytanie świata, mistrz w zadawaniu najdłuższych pytań
O kogo chodzi?
Ale nie dałaś mi szansy, to jest dopiero preludium.
Maciek Dowbor. <laughs> Martwię się o naszych słuchaczy. 21 po 9 Maciek zostaje z nami, a wy piszcie na DDB, małpa.
Nie, dzwońcie może.
Dzwońcie? Dobrze.
22 622 7272, o kogo chodzi?
No dzień dobry. Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
No mi się udało pobić taki rekord.
Jaki?
Byłem 7 tabliczek czekolad z rana któregoś dnia.
7 tabliczek czekolady z rana.
7 tabliczek.
Maciek Dowbor z nami.
Czy to się nadaje do Księgi Rekordów Guinnessa, Macieju?
Nie, znaczy, wiem, że są wyniki spożywcze, są takie kulinarno-spożywcze, ale akurat a propos czekolady nie wiem.
Czy to słaby wynik? Lepszy od mojego.
Natomiast to jest coś, w czym ja bym siebie widział. Słuchajcie, <laughs> konsumpcja, ale tylko i wyłącznie konsumowanie słodyczy, nie ukrywam.
Czyli to jest kategoria twoja?
Mam jakiś taką bardzo wysoko ten próg zwracania.
Ale jakoś tak patrzę na ciebie i to rozumiem, bo też mamy z tym problem.
A dziękuję ci bardzo, dziękuję, czyli widać, że tak, że...
Dzisiaj nie, tego nie widać.
<laughs>
Ale dzisiaj miałam na śniadanie 7 cukierków.
Dobra, słuchajcie, bo się robię czerwone teraz.
Powstrzymuję się przed 7 tabliczkami czekolady. Marcin idzie na inny rekord. On wypija takiej ilości wody w studiu, co widać po tych pustych butelkach, które są wszędzie. Mamy słuchaczkę?
Marzena za to bije rekordy w wypominaniu takich rzeczy. Dziękuję ci bardzo.
Mamo.
Jola jest z nami. Najdłuższe pytanie świata zostało zadane jakiś czas temu. Jola wie, o kogo chodzi.
Najlepsze jest to, że jest pytanie zupełnie nie do powtórzenia.
Zniknęła nam słuchaczka Jola, ale ciekawa jestem, czy <laughs> Maciek jest w stanie to pytanie powtórzyć.
Ale ja wam powiem jedną rzecz, ja teraz wreszcie zrozumiałem, dlaczego wy macie tak często piosenki w waszym programie.
Bo?
Bo? Bo ja wtedy
Bo bijemy rekordy.
Marcin musi wyjść na siusiu.
Macieju,
A no tak, 8 rano, nie, 9, <laughs> przepraszam.
właśnie. <laughs> Macieju, przywołuję cię do porządku. Patrząc na biegaczy na przykład, tych, którzy biegają na 100 metrów, ma się takie wrażenie, że to już jest szczyt, że nie da się...
No nie wiem, Usain Bolt na każdych zawodach niemalże udowadnia, że granica ludzkich możliwości jest jeszcze daleko, daleko.
No właśnie, a czy jest taki rekord, który został pobity i na pewno nie da się go już pobić?
Wiesz co, to trudno mi powiedzieć, ja nie jestem ekspertem, tam jest taki człowiek, Umberto Pelizzari, który jest byłym nurkiem, na podstawie którego podobno Deep Blue, ten wielki błękit nakręcono, na podstawie jego przygód, powiedzmy w jakimś tam stopniu było to oparte i on jest ekspertem od wszystkich rzeczy, on przygotowuje się, opowiada o tych rzeczach, o tych kolejnych rekordach.
Mhm. Jego historii. Mhm.
I jego można by spytać. Ja nie znam niestety no, takich technicznych uwarunkowań poszczególnych rekordów, ale mam czasami wrażenie, że ci ludzie już naprawdę biją głową w mur.
Ale tak naprawdę, panowie, mi się wydaje, że to jest pytanie o to, czy jest jakaś granica możliwości człowieka. My tego nie znamy.
Poniekąd tak, no, wiesz, no to nie są Igrzyska Olimpijskie. Tutaj kreatywność odgrywa tak samo istotną rolę, jak i sprawność fizyczna, czy tam umiejętność dojścia do jakiejś perfekcji technicznej w danej konkurencji. Tutaj zawsze możesz wymyślić coś nowego. Facet strzelał na przykład z 6 strzał jednocześnie do celu z łuku. Miał 6 strzał na cięciwie, strzelał i trafiał do 6 różnych celów. Olimpijczyk notabene w strzelectwie, tam w łucznictwie.
Na emeryturze.
On teraz, no tak, no to nie na emeryturze, aktywny cały czas.
I też się zgłosił do programu.
No to tak, to teraz sobie wymyślił, że dołoży, nie wiem, siódmą, za chwilę będzie strzelał z 2 łuków naraz. Nie wiem, to jest na razie niemożliwe, ale to jest wszystko kwestią tylko i wyłącznie takiej kreatywności, inwencji twórczej.
Światowe rekordy Guinnessa. Dzisiaj święto. Mamy dla was książki. Słuchaczka, która uważnie słuchała najdłuższego pytania świata Maćka Dowbora, zna odpowiedź. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
W którym momencie się zorientowałaś, o kogo chodzi?
No gdzieś w połowie wypowiedzi <laughs> już wiedziałam, że chodzi o Mariusza Pudzianowskiego.
Gratulujemy ci bardzo
Brawo, brawo, brawo.
Brawo.
serdecznie. Wielka Księga Rekordów Guinnessa 2011 dla ciebie.
To może od razu z podpisem Maćka, dobrze?
Bardzo proszę, będę wdzięczna.
Bardzo proszę.
Kogo pozdrawiasz?
No pozdrawiam cały Radio ZET.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Rekordowo krótkie pozdrowienia to były.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Miło się rozdaje prezenty. Powiedz jeszcze, Maćku, na koniec, czy prowadzenie takiego programu, w którym pokazujesz dziwaków, powoduje, że jesteś bardziej tolerancyjnym człowiekiem?
Tak, a poza tym chcę wam powiedzieć, bo to nie są tylko i wyłącznie dziwacy, zacznijmy od tego. Są to naprawdę niektórzy fantastyczni ludzie, olimpijczycy, bo jest sporo sportowców, cyrkowcy, pasjonaci, ludzie, którzy mają jakąś dziwną pasję.
Czyli pasjonatów.
Ostatnio, w najbliższym czasie będzie można obejrzeć na antenie telewizji Polsat kolejny odcinek, w którym występuje na przykład chłopak, który jest niepełnosprawny, jest sparaliżowany od pasa w dół. Dla wielu ludzi to jest tragedia, a on znalazł w tym jakieś miejsce dla siebie i uprawia, słuchajcie, extreme skating na wózku inwalidzkim. Czyli to wszystko, co robią goście na deskach czy na rolkach, on robi na tym wózku.
Wow.
I tacy ludzie są naprawdę fantastyczni. Jak ja o tym mówię, naprawdę mam ciarki, bo sobie przypominam jego twarz, jego chęci, jego wolę. Dlatego to nie są dziwacy, to są ludzie, którzy mają po prostu inny trochę pomysł.
Na siebie.
To w takim razie tego się trzymajmy. Wszyscy pasjonaci niech trafią do twojego programu.
Światowe rekordy Guinnessa w telewizji Polsat. Maciej prowadzi. Dziękujemy ci bardzo. Do zobaczenia w telewizji.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. I zachęcam wszystkich do bicia rekordów.
2 minuty po wpół do dziesiątej to jest dzień dobry bardzo.
A my dzisiaj mamy dla was 100 tysięcy złotych. Pamiętajcie o tym, że te pieniądze czekają na was.